Cześć wszystkim, ja jestem Michal S osiem i witam was w drugim odcinku na kanale z multiplayer. Tak wiem, tak długo tego nie było, że po prostu pewnie teraz myślicie, co to jest. Em, był tylko jeden z tego odcinek, już sobie naszykowałem tryb, trochę w niego pograłem. Mam nadzieję, że będę od samego zera, bo nie chciałbym zaczynać tak jak byłem. I ogólnie będziemy, to, to będzie taki typowy, będziemy się nawalać z potworami. Em, w planie mam jeszcze nagrać Skywars, ale to już kiedyś indziej. Skywars to wtedy, gdy się trochę podszkolę. Mm, dobra. No. I jestem... A właśnie, jestem biały. Em, nie mam swojego skina. Jestem na szczęście, zaczynam od zera. Będziemy... No, zaczynamy od zwykłego zombiaka, potem będą się konfigurowały takie... Będą się konfigurowały zmagania nasze. <gasps> Co to było? Ogólnie, ogólnie tutaj się w tej y, grze życie nie odradza, a jak zginiemy, to się w następnej rundzie odradzamy. A więc... O, są pierwsze potwory. Dobra, czternaście potworów musimy rozwalić. No i już oberwałem, jak widzicie, za pół serduszka, to, to, to bardzo źle. Ja mam dziewięć golda i możemy sobie na coś go użyć. Ja bym go użył sobie na hełm. A i mam jeszcze trzy golda, ale nie, nie, dobra. Dobra, mamy już lepszy hełm. Yy, idziemy tam, gdzie się wtedy zespiły potwory. O, właśnie tutaj, bo tutaj już widzicie idą. Kolejne. Dobra, kolejne. Uwaga, nie, nie wchodzić w ich głąb, żeby nie stracić życia. O, przeżył. Tam chyba muzyczka mam gra w tle, jeżeli się nie mylę. Ja jej nie słyszę tak zbytnio, bo ja gadam. I mam słuchawki. Na słabej muzyce akurat. Może ja sobie trochę podgłośnię. Ale to już za chwilę, jak będzie kolejna faza. O, dobra, teraz ja sobie podgłośnię tak na szybko. Dobra, już. No dobra, tak czy siak to będzie taki, no, luźny odcinek. Chciałbym sobie tak po prostu jakby wyluzować trochę. O, dobra robota. dwadzieścia dziewięć golda, pięknie. No to to. E, to. To. I co nam pięć golda? No coś możemy je wydać? Nie. No, możemy kupić strzału, ale nie mam łuku, a więc po nic mi.
O! Kolejne zombiaki są. O jest, oberwałem, oberwałem. No, trzeba się... No, znowu oberwałem, ale na szczęście nie straciłem serduszka. Ojeju, wszedłem w ich środek i mnie nie zaatakowali, ale dobrze. No, miałem farta, nie powiem. No dobra, biegniemy dalej, bo ile nam jeszcze zostało, to tutaj i na dole tutaj piszę, gdzie piszę runda, ile gemów i tak dalej. Jeszcze dwadzieścia cztery potwory do zabicia zostały. osiemnaście. O, ktoś wyszedł. O, pająki się pojawiły. O nie, pająki, kurde, mój znienawidzony wróg na tym serwerze. Dobra. Jeszcze pięć ich zostało. Odcinek. Ogólnie jak zwykle odcinek będzie koło tak dwunastu minut. O! No, dobić go. O, dobra robota, super. Eee, I sobie teraz tak, kupujemy to. A za ile jest łuk? Za dziesięć innego nam brakuje. No dobra. Odpuścimy dzisiaj. Iron Chestplate. Napierśnik. To już będziemy słabiej obrywać. Jesteśmy nawet, nawet rozbudowani jak na początek. Kurde. Dobra, jak zwykle jeden kill to jeden. To jeden golda. O, już go trochę sobie zarobiłem. Prawdopodobnie jak zginiemy, to wszystko nam się resetuje. Tego wolałbym nie zginąć jeszcze. No, zginął. A! Dostał. A! Kurde. Do tyłu nas wzięli, kurde, ludzie. Dobra, tyk. Punk. Punk. trzydzieści jeden golda. Trzeba go dobrze zainwestować. Kurde, szkielety, mam nadzieję, że bez strzał. No, dzisiaj bez strzał. Na tym serwerze są jakieś zbagowane szkielety, nie strzelają do nas. Dobra. Poszło. Jeszcze dwanaście potworów. Ojej, ale to... O, nie, dobra, strzelają, strzelają, tylko nie ma animacji ich strzelania, dobra. Gdzie oni są tutaj? No, ale dobrze mi poszło, bo w tam... jak ostatnio grałem, bo grałem, już o tym serwerze nie powiem. To już kiedy było tyle, to już kiedy była czwarta runda, to nie miałem ponad połowę już. No, straciłem o wiele mniej niż połowę. Jeden potwór został do zabicia. No. Dobra robota, wreszcie. Dobra, i kupujemy tak. To. To. A coś mnie na coś jeszcze? Nie. Jeszcze musimy sobie kupić budki i ten, właśnie ta runda jest przeznaczona na budki i na na budki i na ten, i na łuk. O nie, pieski, dobra. Yy, bardzo złe wilki.
O kurde, dostałem na niego. Na całe szczęście mają słabe przebicie, dlatego dużo mi nie zrobią. Eee, dobra, idziemy dalej. Gdzie one są? O, kolejny. Ach, dobra, poszedł. Jakbyście się pytali, one może się palą, ale to nie, ale nie giną od tego wcale. Ale po prostu dzięki temu, że się palą, one nas podpalają i dzięki temu ten. Właśnie. Dobra, poszło. I dzięki temu właśnie dostajemy obrażenia, bo one nas nie gryzą jakby. To są takie bomby. Gdzie są jeszcze przeciwnicy? Jeszcze trzy takie pieski muszę rozwalić. To jest fala piesków. O, szesnaście golda, wiesz, wiecie co ja chyba kupię? Chyba kupię tylko łuk i strzały. Jeżeli nas potrzebuję. Nie, no dobra, na strzału nie stać. O, jest piesek, jest piesek, dobra. O, jest, ale nie zaatakował. Dobra, jeden piesek jeszcze został, chyba go widzę. Nie, nie widzę go. Wydawało mi się. No, gdzieś się skitrał. O, jest. E, dwadzieścia dwa golda. Bał. I... Mm, strzały, dobra. To mogę jeszcze na to więcej strzał, dobra. trzydzieści dwa strzały mogą być. Będziemy się strzelać. No. Ja ten łuk będę zużywał na pająki, bo pająki są najbardziej... U... O właśnie, pająki. Co jest? Czekaj, spróbuję na zombiaków. A, nie dziwię się, dlaczego tak słabo leci. Tak działa jak kurde troll w wodzie. Coś to nie działa. Dobra, nie będę na razie marnował strzał, bo nie, nie umiem, muszę się nauczyć z nich strzelać. One są tak na taki blisko daleki dystans. O, właśnie jak taki. Ja dobra, zjechałem go. Wiesz co? Ta fala nie jest jakaś dobra. Dobra, zjechałem go. A więc tak, tutaj sobie teraz dokupimy strzały znowu, no. Pu. Ej, dobrze mi nawet idzie. Jak na... Co to? Co to jest? Co to robi? Nie wiem, co to jest. E... Znaczy wiem, co to jest w Minecrafcie normalnym, ale nie wiem, co to tutaj robi akurat. I wolę się nie przekonywać, bo nie chcę, żeby mnie wywaliło. Zjechali go.
dwanaście golda, mało. dwadzieścia dwa strzały tylko mamy. A dokupimy sobie po prostu. Trzy potwory zostały. Może tam mi się pofarci i je znajdę. O, właśnie znalazłem jednego. Dobra. Jeszcze dwa potwory zostały. Dobra robota, super, yeah. Dobra, co możemy kupić teraz tak? osiemnaście gold, za ile były budki? Za szesnaście, pięknie, dobra. Iron budki. I prawie musimy kończyć, dlatego teraz sobie taką szarżę, super szarżę. Znajduję przeciwnika, wbijam na niego. Tu, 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 tu. No, jak widzicie, to jest taka szarża, kurde, wojna, pum, bum, bum. Staram się oczywiście nie zginąć, ale jak zginę, też się nic nie stanie. To jest taka, zaraz zrobimy bum. Właśnie, trzeba sobie mieczyk kupić lepszy. Tu, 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 tu. Tam jaki przyjaciel, kurde. <laughs> Kurde, pająk, pająk. A za chyba zjem złote jabłko. A, to daje mi H P, dobra. Jeżeli mi się nie uda po prostu, jakby to powiedzieć, przegrać, to... A Diamond Sword to jest za dwadzieścia pięć gold. Jechać z tym, ale niestety będę musiał już kończyć pomału. Niestety w tym białym skinie dzisiaj, dlatego nie będę się z wami żegnał jak zawsze. Wiesz co? Niech ten ząbek mnie... No, atakuj mnie. O, dobra, niech mnie rozwalą. Chcę zobaczyć jedną po prostu rzecz. Co się stanie, jak mnie rozwalą. O, obrywam, fajnie. U. No, szybciej, no. O, jest. Kurde, jakieś te spawn tokeny tutaj są. Dobra, no, odrodzę się w następnej rundzie, a tak to, to będę się już niestety musiał żegnać. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego nowego materiału. A to był przedostatni odcinek na tym kanale do nowego roku. Do zobaczenia, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku oczywiście.